Leo?
You can talk to Leo anytime you want, Danny. But first, let's you and I talk.
What's going on?
Do you remember who you were, Danny?
No.
Do you remember the work we did?
No.
You believed we could take a normal individual and implant a second personality, triggered at will. Our intention was to create the perfect weapon, a killer with no conscience or memory. Does he sound familiar, Danny?
Leo.
Two minds in one body unaware of each other.
Wait, that's not right. Leo and I talk all the time.
The bridge malfunctioned early on. We were working to repair the damage when you, or Leo, decided to escape.
I see. How do we fix this?
Pickman thought his mercenaries could destroy Leo. I believe the only person who can stop him is you. I know it's difficult, Danny, but you must go back to that night. I need you to remember.
You heard the APB people. That serial killer from the plaza is headed for our happy little community. I want you looking in every garbage can, mailbox, and goddamn treehouse for this guy.
I've got some unfinished business here, Danny. Something I need to do alone. Go to the safe house and wait for me there.
What then?
Freedom, my man. Freedom.
Siemano, z tej strony Terror, witam was w kolejnym odcinku z Manhunta. Zaczynamy kolejny odcinek. No i co? I zobaczymy, jak się potoczą...
I'm going out for ice, Harold. Someone's outside.
So go check it out. I'm eating.
I zobaczymy, jak się potoczą dalsze losy. Dobra, co my tu w ogóle mamy zrobić? Nie wiem, idę, dobra, przejdziemy przez ten płot. Dobra, da się przejść? Da się. No i policjant. Dobra, nic, idziemy dalej. Dobra, szyby się nie da rozwalić.
My reaction time is second to none. How's yours?
Dobra, nic, dobra, mijamy go, idziemy dalej.
Nie wiem, czy go da się zabić tak normalnie, czy nie, walić to. No idziemy tędy. Co my tu mamy? Światło. Kurde. W górę da się wejść. Co ja tu mam zrobić? Na razie jestem ciemny. Ten policjant tu jest. Tego, czy to się da zbić? Nie. Lipa. Nie, on jest ślepy, nie? I głuchy. O matko, rusz się. No i ja się...
Boom!
Jezus!
Gotcha!
O nie!
Pursuing target!
Stop! Stop!
Nie ma, że stop, ale wystrałem. No.
Rabbit in the hole! I see you, sweet cheeks.
Dobra, nie ma, że boli, nie ma, że mnie widzicie.
Look in my eyes.
Nie będę patrzył ci w oczy. Dobra, uciekam.
Let a pro handle this.
Może uda się schować. O, to są debile. O. Nikt się nie skapnął na pewno.
This is it!
Nie, jednak.
Shut that puppy up!
No kurde, no zauważył mnie. Giń.
Officer in pursuit of suspect.
No nie ma, ilu was tu jest w ogóle.
Officer in danger! Please!
Neutral!
I got a little girl.
Dobra, jeden zdech, ile? Trzech tu ich było, dobra, wszyscy zginęli. Czy ja tu mogę wejść? Nie, dobra, co tu jest? Nożyczki. O, przydadzą się. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj chyba nic nie ma. Żadnej apteczki, nic. Mamy młotek, ale nie wiem, czy brać młotek, czy nie.
Dobra, jak ninja, nikt mnie tu nie widział.
No! Third time, I didn't see the cat, okay?
Ja tam coś, no dobra, koleś coś słyszał i chyba tu idzie. Nie, jednak nie idzie, więc...
Shit, that's him! Get the fucking cops over here!
No jak on mnie zauważył? No, pewnie mnie usłyszał, ale... Dobra, jesteśmy w środku jakiegoś budynku. Tu się nie da wejść. Czy tu się da wejść? Też się nie da, no to co? To idziemy z powrotem. W ogóle nie wiem, co ja tu mam zrobić, czy ich wszystkich pozabijać, czy co? Co to jest? Jakiś kamień, czy co? Nie wiem, wiem, że rzucę w tą lampę, jak się dają rozwalić.
Don't go out there, it's dangerous!
Co jest? Dany wstawa, raczej Leo. Chodź, rozwalimy go. Bo tu życie się nie ma, że help. Jestem sam, mi nikt nie pomaga. Zamknij się. No w końcu zgiń. Dobra, koleś nie żyje. Wchodzimy do środka i co? No kolejny dom, nic, nie da się. Ogółem nie wiem, o co chodzi. Dziwna ta misja jest. Gdzieś mam się dostać, tylko... Zobaczymy zadania. Get the purse from on the... To torch. Aha, mam się dostać do jakiegoś budynku poprzez wejście z garażu. Dobra, wejdziemy tędy, nikt nas nie zauważy. Już sobie pójdę powoli, nic się nie stanie. Za co zapałkę, dobra, może być. Tylko tam jest za dużo świateł, nie? Jak to rozbić, no? Tego się nie da rozbić, jaka lipa.
Może przyjdzie ten policjant jeszcze do mnie. O, idzie.
Still got a choice, man. What's it gonna be? I'm a cop. You're a criminal. Let's talk.
O nie, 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 tylko nie to, tylko nie to. Dobra, czysto. I koleś stracił główkę, świetnie. Dobra. Co my tu mamy w ogóle? Nic tu nie, o nie, jest jakaś skrzynka, a w środku szczypce. Czy on tu właśnie idzie? Damn it. Nie, nie, cholera, cholera, nie, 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 nie. Muszę być szybszy. Dobra, użyjemy tego. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, no, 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 no. Dobra, zakładamy mu i dusimy go. No i koleś uduszony. Dobra, czy coś jeszcze ja tu mam zrobić? Dobra, gdzie mam w ogóle iść? Tędy? Nie. Dobra, poczekam, aż to tu światełko sobie. I biegniemy. Dobra, tu jest jakaś kropka, ale to za budynkiem. To przejdziemy tędy. Czy ja potrzebuję łom? Nie. Dobra, świetnie, że to wziąłem. Przynajmniej mogę przejść. No, dawaj, dawaj, dobra. What the fuck, spadł.
Shit, that's the target. All units, target sighted. Repeat, target sighted.
Gdzie mam uciekać? Aha, tędy, dobra. Uciekaj!
Charlie Squad has a sighting. Seal this street off.
Dobra, nic, <laughs> ja uciekam tam.
Halt!
Gdzie niebieska kropka?
Put your hands in the air!
Tam od razu. O nie, nie tu. No demet, nie strzelajcie do mnie. Szybciej, przechodź przez to. Zaraz zginę, zaraz zginę. Bo Leo się rusza jak nie wiem co. No i zginiesz zaraz. Nie, zginiemy zaraz i to będzie złe. Szybciej. Dobra, SWAT nas dalej goni. Jak to jest SWAT?
I gotta hide from these cops.
To nic, <laughs> ja się schowałem, żeby...
All units, we've lost the target.
Dobra. Teraz tylko i zabijemy. What the fuck, jaki Matrix?
I just want to live long enough to make you take
Może tu ktoś przyjdzie, to zabijemy go i będzie broń. Jak to dziwnie trzyma.
Let me in there.
O, to chyba był zły pomysł. <laughs> Serio, chyba to był zły pomysł.
Can't take all of us.
No dobra, <laughs> jednak to był zły pomysł.
Suspect is not moving. I repeat.
Dobra, nic, zacznę jeszcze raz. Dobra, skończyliśmy tutaj, więc lajcik.
We can do this the easy way or the hard.
Dobra, poczekam, aż tu koleś przybiegnie i go zabijemy. No, chodź tu. Dobra, czekamy na tego policjanta, kimkolwiek on jest, gdzie on jest, tutaj, tak. Chodź tu. Tylko nie wracaj się, proszę cię.
Fucking hearing things. Stay right there!
Matko, co ja zrobiłem? Ja zrąbałem, dobra, no.
Hurry up! I got him right here!
Dobra, gdziekolwiek ja mam iść, pójdziemy tędy. No, skacz, Dany, znaczy Leon, Leo, się mylą obydwaj. Zaraz ich tam rzucimy kamieniem. Albo nie, piłką w sumie. Może przyjdą. Tam trzech ich jest bodajże.
Czy mam tą puszkę? Mam. Jezu! Co on miał za broń? Shotguna. No ale chodźcie tutaj, nie będziecie z daleka we mnie strzelać. O, głupie to strzelanie z daleka. Bo to... Wow! I samochód wybuchnął. Nie, biegną, biegną jeszcze. Nie, nikt się nie skapnął. Nie, no dobra, skapnęli się. No, muszę podejść bliżej. Dobra, czekam na tych jeszcze dwóch kolesi. Boom. Nie, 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 dobra. Jeszcze jeden został. Sobie pozbieram amunicję. Dobra, i dostał w twarz. Dobra, zbieramy całą amunicję, która tu jest. To się da podnieść? Nie, już mamy chyba full. Dobra, bierzemy apteczkę i biegniemy do tego niebieskiego punktu.
Do your homework, or I'll wring your little neck.
No dobra.
What's that?
Jednak nie tędy. Może tędy? What the? Wow, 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 wow. No, tak nie trafić, no. Jezu. Matko. Spoko, koleś stracił głowę, a wydarł się dopiero jak ją stracił. O, no grilla ktoś tu sobie robił. Dobra, którędy ja mam się stąd wydostać? Po grillu? Nie, tędy. W sumie i tak źle biegnę, bo niebieska kropka jest gdzieś tu.
Need help, officer?
I tak zginiecie wszyscy, no to... No, zgiń. Dobra, zginęli. O, ten basen mi przypomina Condemned Criminals Origins. Jak te głupie duchy były i nie umiałem ich tam pozabijać. Pamiętam to. Dobra, to którędy biegniemy? Tutaj po śmietniku skaczemy i... Skok przez płot. Dobra, kolejny skok.
Everything's gonna be all right, honey.
Wow, co jest? Gdzie my jesteśmy? Znowu w tym domu. Dobra, nie wiem, gdzie Leo przybiegł.
Daniel, you will not remember anything before this moment. You will not remember us being here. You will never speak to Leo again.
Oj, Daniel chyba zabił swoją rodzinę. Tak, włącz sobie telewizor najlepiej.
A little too effective, I feel. Get him out of here. Remove the cameras, torch the house.
No i co, to było na tyle w tym odcinku. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i oczekujcie kolejnych odcinków z Manhunta, więc trzymajcie się ciepło, cześć.